Numer 3. Zapowiedź. Nowy złodziej już na podjeździe. Powiem od razu, jest po stronie nie policji, nie Snake'a, nie miasta. Po stronie swojej. Żyje tak, jak chce. Nałożyłam sobie już winogronka. Dobra, fanty mam już, a nie to przecież witaraż. No w ogóle z tym życiem ludzi zwykłych się pomyliłam. Dobra, witaraszu mam, jabłko mam, wisienkę siły mam, rubinek mam. Co tutaj piszą w gazetce? Na składziku mi jest fajnie. Dobra, oj, zamknę okno, bo dlatego, że ono już jest otwarte i jakoś zimno mi. Tak jest. No chociaż okno może nic nie daje, bo w porównaniu z tymi rusztowanymi. Ale to nic, nie obchodzi mnie to. Policjanci żyją w chłodzie, ale nie w zdenerwowaniu.
Dzień dobry, to ja, sierżant Migałkin. Ja już teraz nie policjant. O, je, yo, come on.
Posadźcie bulbę na stoliku. To jest, nie zwracajcie na to uwagi. Wszyscy idźcie zdobywać od tego złodzieja nowego wszystkie moje kryształy. Biały, czerwony, niebieski i jeszcze raz biały. Chociaż złoto by mi nie przydało, by się mi już przydało. Ale słyszałam, że... Znaczy słyszałem, ale mamy nowego kolegę, ale powiem wam, co słyszałem. Teraz będziemy już... Dobra, idę na sklep Alto. Zamówię sobie już ten fajny, piękny. Więcej sekretu nie mogę rozkryć, to jest zapowiedź, a to nie, i więc to nie jest prawdziwe, co to będzie, to więc zapowiadam, więc nie mogę powiedzieć, co będzie dalej, ale zobaczycie to w którymś z odcinków, zapewniam.
I, mu, mu, mu.
O matko, ale hałas, co tutaj się dzieje? Ja gwiazdka, jaskółka, duelo, pajączek, diamencik. Dobra, możesz już się zatrzymać przy tej furce. To jest moja.
A i jak pani to wszystkie samochody postawia sobie przy tym? Przecież jestem bogata, no. Nakradłam troszeczkę, no ale to nic. Mam nadzieję, że Snake się nie obrazi, że wszystkie jej kryształy jemu ukradłem. No, razy dwa. <laughs> On ma tam w sejfie dwa jeszcze podwójne te ilości, więc sobie nakradłam. No i mam trochę pieniędzy, złociszka. I to, co chcę, to zamawiam na Allegro. Oj, a ja myślałam, że pani jak tak wszyscy no, na Alto. Nie, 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 ja muszę się wyróżniać, ja jestem bandyta. Przyjechałam z Germanii, no tak jak ja troszeczkę z Rosji, więc ja tak trochę mówię. W ogóle to my wszyscy jesteśmy z Wielkiej Brytanii w ogóle. No tak, no, ale potem mnie przewieźli przez Rosję, przez Niemcy i się nauczyłam przez te języki gadać. A jak ty mogłaś się nauczyć gadać, jeżeli byłaś porozkładana na zwykłe części? A ty tak nie mądrzyj się, bo wszystko nie mogę, pęknęłam za śmiechu. Patrulny helikopter rusza na patrol. Patrolny helikopter, zauważyłem coś dziwnego obiektu. Idę. Am nam nam nam, am nam nam nam. A, nie pomocy, nie jedz mojej głowy. A. Cyrk odjechał, klauny zostały. Ha, ha, ha.